Witajcie. Dziś mam do zaprezentowania bitwę na mapie Lakeville, artyleria amerykańska M czterdzieści na M czterdzieści trzy.
A gdzie jest mój plan? Zwymiotuj mi jakiś plan.
Bitwy na artylerii może nie należą do najciekawszych. Tutaj chciałbym się pochwalić. Zdobyłem medal Gora, wbitego cztery tysiące dwieście damage'a. Chyba najbardziej znana miejscówka dla artylerii. I tutaj już mamy pierwszego delikwenta wyświeconego przez nasze R U. Niestety uciekł pod skałkę i nie trafiłem. Przeładowanie czterdzieści dwie sekundy, więc no, za każdym razem troszkę trzeba poczekać. Zebrało się ich tu dość spore skupisko, więc po tym strzale przełączę się na pociski goldowe, które charakteryzuje zwiększony splash prawie dziewięć metrów.
Jeszcze kawałek w lewo.
No i już teraz ładuję golda. Skupisko dość spore, twardzi przeciwnicy, więc nasze sojusznicze pojazdy nie bardzo mogą przebić, a artylerie sojusznicze ostrzeliwują miasto, więc sporo strzelania dla mnie. Przyjął za osiemset, niestety tylko jeden. Miałem nadzieję, że drugi też coś oberwie.
Zamknij trochę japę, zgoda?
Tutaj mógłbym popolować na tą artylerię, która gdzieś tam była z tyłu, ale tutaj strzały są pewniejsze, więc pozostaję sobie na nich.
A to jest!
Tam się zniknęli, pojawiła się artyleria. Chowa się, ale o, wyjechała z powrotem.
Aha! Czyli że znów wygrałem ja, tak?
Gdyby nawet, gdyby nawet nie wyjechała, to splash i tak by ją tam zjadł pod tą skałką.
No chyba tak.
Wygląda na to, że będą chcieli uciekać. Tego się obawiałem, że skończy się możliwość strzelania. Sprawdzę ostrzał. O, była artyleria. Niestety poza zasięgiem ostrzału. Teraz wracają, więc już zaczynam skupiać. Nasz rół mocno się na nich porwał. Dla mnie lepiej by było, gdyby tam zginął albo się wycofał. Właśnie się wycofuje. Gdybym zepchnął ich za zasięg po mojego strzału, nic więcej bym już nie miał szansy strzelić. No, celownik mi się rozjechał.
Nie ruszaj się, moja potencjalna jajecznico.
No i tak ze splasha dostał. No i tutaj skończyła się już możliwość strzału. Zostało dwóch przeciwników. Jest czwarty i trzynaście dziewięćdziesiąt. Więc jadę szukać miejsca do strzału miasta. Jak widać, w tej chwili mam wbite trzy tysiące sto czterdzieści damage'a, ale ostrzeliwując wcześniej tamten obszar, przeciwnicy znikali, tak jak mówiłem, splash na tej artylerii, na goldowych pociskach jest spory, więc w, w ciemno coś na pewno jeszcze weszło.
No i tutaj mocno przestrzeliłem. No i za czwartego nie zdążyłem już strzelić drugi raz. Będę starał się zapolować na trzynaście dziewięćdziesiąt. Strzału niestety nie mam w jego ostatnią pozycję. No, pojawił się niestety tam, gdzie na to nie byłem przygotowany. No i niestety nie zdążyłem. Wynik końcowy: as pancerny, medal Gora, topka pod względem zadanego damage'a cztery tysiące sto osiemdziesiąt sześć, a wynik finansowy na pewno kiepski, minus dwadzieścia cztery tysiące z uwagi na używanie pocisków goldowych, jeden zaledwie za osiem tysięcy, więc na minusie. Dzięki wszystkim za obejrzenie filmu i do następnego razu. Hej!